Złombol jest to rajd, największy rajd charytatywny w Europie, który jest organizowany już od szesnastu lat. My bierzemy jako załoga Stegro Rally Team drugi raz udział w tym rajdzie. W zeszłym roku jeździliśmy do Turcji, w tym roku jedziemy do Albanii. Kolega Wojtek jedzie pierwszy raz, bo w zeszłym roku, czego bardzo żałował, ale nie mógł jechać z nami.
Nie mogłem.
No i cóż, jest to rajd, którego idea polega na tym, że całość środków zgromadzonych przez darczyńców, prze, przez zespoły, które startują w rajdzie, jest przez, przez, przekazywana w stu procentach na potrzeby dzieci z domów dziecka. I na ten moment, w tym roku, na koncie złombolowym jest już dwa miliony złotych, ponad dwa miliony, które trafią do dzieci z domów dziecka. Drugim warunkiem udziału w rajdzie jest posiadanie samochodu produkcji byłego bloku wschodniego, czyli w naszym przypadku jest to Łada Samara, nazwana wdzięcznie Samantą. No i taki samochód też trzeba mieć, żeby jechać. Czyli może to być Żuk, może być to Polonez, może być to duży Fiat, Maluch, może być Wartburg, może być Trabant, ale już nie może być to żaden stary Golf, ani żaden stary Mercedes. Czyli wszystkie, ani Cinquecento, tak jest.
Ani Cinquecento.
Może być to Lublin, polski Lublin i tych Lublinów chyba najwięcej jedzie, bo to jest w miarę najnowocześniejszy samochód.
Dużo polonezów karą.
Dużo Polonezów karą. No i cóż, no i jedziemy. Samantha, czyli Łada Samara, jest z nami od półtora roku. W zeszłym roku pojawił się pomysł tego, żeby wziąć udział właśnie udział w rajdzie Złombol. No i mieliśmy z bratem ciotecznym Żuka, ale stwierdziliśmy, że Żukiem tak na pierwszy raz to może być zbyt ryzykownie. I w poniedziałek wielkanocny usiedliśmy przy kawie, oglądamy sobie samochody, jakie są. No patrzymy, tam są Polonezy, no ale Polonez jakiś tam drogo kosztuje, nie ma, nie jest w dobrym stanie. Fiat duży to już trzeba duże pieniądze wydać, no bo to już minimum osiem do dziesięciu tysięcy za taki w dobrym stanie. I stwierdziliśmy, że może Łada Samara. No i oglądamy, są trzy Łady Samary w województwie podlaskim. Ta akurat była w Kolnie, patrzymy, że jest w sedanie, czyli jest duży bagażnik. No i jeszcze tego samego dnia, czyli w poniedziałek wielkanocny, dzwoniliśmy do pana, czy przepraszając go, że dzwonimy w, akurat w, w dzień świąteczny, czy chciałby nas sprzedać ten samochód. On mówi, no panowie, ale w poniedziałek wielkanocny, to ja tak święta, może jutro. My mówimy, jutro nas nie będzie. No i on mówi, dobra, to przyjeżdżajcie. No i pojechaliśmy po ten samochód. Już było ciemno, bo już było po zmroku. No i kupiliśmy tą Ładę. Po tygodniu okazało się, że to jest całkiem dobre auto. Przeprowadziliśmy taki lekki serwis.
Nazwa Samantha to wymyśliła nasza znajoma. Mówi, że no jak Samara to Samara. Samary są wszędzie, ale Samanty na pewno nie ma, więc stąd się wzięła nazwa Samantha. I cóż, no i po drobnym serwisie ruszyliśmy w trasę rajdu w zeszłym roku do Turcji. Udało się dojechać, wrócić i w tym roku jedziemy do Albanii. Na metę trzeba dotrzeć między szóstym a ósmym września. My chcemy, postaramy się dotrzeć jeszcze szóstego. No, czy nam się to uda, to w zależności od tego, jakie będzie tempo, czy nie będą żadne przygody po drodze nas spotykały, żadne awarie. Myślę, że się uda.
Takie stare samochody mają duszę, tak? Coś się zepsuje, można to naprawić w miarę, w miarę szybko przy pomocy przysłowiowej trytytki, taśmy srebrnej czy płynu W D czterdzieści, czy dwóch kluczy, tak? Żeby, żeby naprawić samochód teraz, teraz kupowane samochody, no bez komputera się nie obejdzie, tak? A tutaj na zasadzie młotka i przysłowiowego przecinaka można zrobić wszystko. Zarejestrowało się do dnia zamknięcia zapisów dziewięćset pięćdziesiąt cztery ekipy. Teraz jest pytanie, ile ekip uzbierało wymaganą kwotę, tak? O czym wspominał.
Minimum dwa tysiące trzeba było uzbierać.
Dokładnie dwa tysiące dwadzieścia dwa, bo taki mamy rok. To w zależności też od jaki samochód, tak? Jednoślad mniej, samochód osobowy właśnie dwa tysiące dwa, dwa tysiące dwadzieścia dwa złote.
Autobusy osiem tysięcy.
Aut-, autobusy, przepraszam, pięć tysięcy.
dwieście, tak.
Yy, następne pytanie, czy wszystkie ekipy jutro dojadą na start?
Ciężarowe.
I najważniejsze pytanie, czy wszystkie ekipy przejdą badanie techniczne, tak? Będzie test białej kartki, kartka będzie wsadzona pod skrzynię biegów i silnik. No jeżeli tam nic nie będzie kapało, no to jedziemy, tak? Będzie badane ogumienie, pasy bezpieczeństwa, czy są, no i tyle, no.
Zasada jest taka też, że trzeba wierzyć w to, że, że się dojedzie. Im mocniej się wierzy, tym lepiej idzie trasa.
Dobrze, a czy macie kontakt z innymi ekipami? Nie wiem, wymieniacie się doświadczeniami, komunikujecie się ze sobą?
Tak. Jest aplikacja, z której korzystamy. Jest to aplikacja Rally Go.
To jest specjalna aplikacja nie tylko dla tego rajdu, tylko w ogóle używana przez różne, różne, różne tak, imprezy w Europie i na świecie,
Przez wszystkie rajdy w Europie. Tutaj to jest, to jest mapa aut, które startują z Polski. Jak widać, które są zalogowane.
które są zalogowane teraz.
Jak widać, jeszcze wszystkie są w kraju. No i musimy się przenieść tutaj. Po drodze mamy zaproponowane miejsca noclegowe, z których możemy skorzystać, ale nie musimy. Są to miejsca sprawdzone przez, w czasie poprzednich rajdów. Są to kempingi, na których można się rozbić namiot, wynająć domek. Jest tam prysznic, jakieś ładowanie telefonów i tak dalej. Wiele osób z tych kempingów korzysta, ale mówię, możemy równie dobrze spać w pięciogwiazdkowym hotelu, jeśli chcemy. Tak?
Nie oddaję tego oczywiście materiał wideo, czuć tu trochę yy, opary benzyny.
I nie ma klimatyzacji.
Jest czterostrefowa, tak?
Jest czterostrefowa, tak.
Chodzi o to, że wspólny jest start, wspólna jest meta, a to jak tam dotrzemy, to jest pełna dowolność. I to też właśnie to, że ten rajd daje aż taką dozę wolności w stosunku do tego, że, że trzeba dojechać na metę, to jest też bardzo fajne. Dużo ekip łączy się ze sobą, jadą razem, dużo ekip po trasie zmienia swój punkt, gdzie chcą docelowo dojechać tego dnia akurat, tak?
Zatrzymują się tam, co chcą, coś chcą zwiedzić, czego nie widzieli, tak?
Albo zatrzymują się tam, gdzie ich awaria spotkała, no różnie to bywa.
I reperują samochód do skutku.
Jakby do skutku. Nie, nie słyszałem, żeby tam ktoś się poddał i nie wrócił. Czasami wracają dwa tygodnie, ale do tej pory naprawiają, aż wrócą.
Na razie pozytywne nastroje, czy przygotowany jestem? Nie wiem, wyjdzie w trakcie.
Skąd przyjechaliście, czym jedziecie?
Olesno, Skoda Favorit, Ferrari wśród Skód.
Pierwszy raz na Złombolu?
Pierwszy raz, poprzednio tylko rajd Koguta.
Udało się już poczuć atmosferę?
Jak najbardziej, no piękna atmosfera, no w ogóle jakby czas, czas nie obowiązywał, jedziemy i nic się nie, innego nie liczy.
Fani starych samochodów, czy tak z przypadku?
Nie, zdecydowanie, fani starych samochodów, zawsze się śmieję, że urodziłem się dwadzieścia lat za późno.
Od początku dwa tysiące siedemnastego roku co roku jedzie ten maluch. Dużo emocji, stres.
Dużo emocji.
Kobiet niewiele. Jak się czujecie wśród tylu panów?
Bardzo dobrze. To już nie pierwszy raz. Przeliczyliśmy, który szósty, nasz złombolowy, więc panowie są bardzo dobrym wsparciem dla żeńskiej drużyny. Emocje, ludzie i cel, dla którego jedziemy. To tak, to, że możemy spędzić super czas i jednocześnie pomóc dzieciom.
Czyli pomoc.
Jak nastroje przed wyjazdem?
Bojowe, można powiedzieć. No, nasz trzeci start, co prawda mieliśmy przerwę czteroletnią, ale mam nadzieję, że Polonez da radę. Mówią, że Polonez albo się psuje ciągle, albo się psuje w ogóle, więc co powiedzieć, no mam nadzieję, że będzie dobrze. Jest to fajne połączenie pomocy dzieciom razem z, ze spotkaniami z ludźmi, którzy mają te same pasje, te same poglądy na świat, więc myślę, że, że to jest to. Tak myślałem, co mogłoby tak ludzi łączyć, a jednocześnie nie dzielić w jednym momencie i myślę, że ta pasja do samochodów jest na tyle ponad podziałami, że, że w sumie tylko są jakieś pozytywne emocje z tym związane.
No jest duża energia, jak widać, jest pełno ludzi, wszyscy są pozytywnie nakręceni, my również. No i za chwilę startujemy, za godzinę jest start oficjalny. Okryliśmy się, mamy numerek startowy, przeszliśmy badanie techniczne, gotowi do startu.
Skąd pomysł na takie właśnie stylówki?
Po prostu Przyszło to bardzo spontanicznie, tak? No, stwierdziliśmy, że chcemy się jakoś wyróżnić troszeczkę na starcie, bo tutaj wiele jest stylówek. No a że my tak na co dzień bardziej urzędowo, no to stwierdziliśmy, że pomieszamy ten urząd ze sportem i z takim luzem i tak zrobiliśmy.
Chyba pojedziemy na Węgry, nad Balaton, a, a przede wszystkim jak najdalej. No, zobaczymy, o której nas wypuszczą stąd, bo to jak widać jest mnóstwo załóg. Mamy magiczny numer dwieście sześćdziesiąt dziewięć, w zeszłym roku sto sześćdziesiąt dziewięć. Myślimy, że w przyszłym roku zalicytujemy trzysta sześćdziesiąt dziewięć,
Tak jest.
żeby tradycji się stało zadość i jedziemy gdzieś, no. Jak paliwo pozwoli i chęci.
Jak nie będzie awarii, no to myślę, że Węgry spokojnie dzisiaj są do zrobienia. To jest jakieś, nie wiem, pewnie z pięćset kilometrów, to śmialutko.
Czego wam życzyć w takim razie?
E, szerokości, e, bezawaryjności i e, czego tu jeszcze? No, żeby ładowanie utrzymało, e, żeby elektryka nie wysiadła, takich tam zwykłych technicznych rzeczy.